Witam wszystkich! W tym filmiku omówię dla Was wszystkie premie drużynowe, które otrzymujemy za posiadanie mitycznych bohaterów. A tak prezentuje się lista wszystkich bohaterów, którzy zapewniają premię drużynową. Jest ich 19. Takiego mityka musimy tylko posiadać, więc nie musimy go ulepszać. Także teraz pokrótce omówię Wam każdego bohatera z osobna, tego mitycznego, jaką premię on zapewnia, a potem na samym końcu omówię takie premie, z którymi aktualnie gram, które według mnie są najbardziej użyteczne. Ale to nie jest tak, że każdą premię drużynową otrzymujemy za mityka. Jest 5 premii drużynowych, których otrzymujemy w inny sposób. Pierwszą z nich jest napad nostalgii, który usuwa całość osłony, zwiększa maksymalne zdrowie o 200% i tutaj otrzymujemy tą premię za posiadanie jakiegokolwiek bohatera dinozaura. Kolejne 4 premie, które są tak jakby podstawowe, one otrzymujemy je za misję, więc raczej każdy z Was powinien je mieć. Pierwszym z nich jest właśnie Dim Mak, za każdego ninja postawa cienia regeneruje osłonę. Kolejnym takim profitem, tak jakby podstawowym, jest Wynocha. Ten profit tutaj po użyciu granata odłamkowego pozostawia naładowany obszar, który zadaje obrażenia od energii. Kolejnym takim profitem jest recykling, czyli baza generuje zasoby. I ostatnim jest długie ramię prawa. Zwiększa zasięg uderzenia burzącego o liczbę pól 1. A teraz przejdziemy sobie do omówienia bohaterów mitycznych, jakie premie zapewniają. Pierwszym z nich będzie Mega Baza Kyle, który zapewnia profit drużynowy podkręcone pułapki. Jest to profit bardzo mocny, używany prawie zawsze przy budowniczych, który zwiększa obrażenia pułapek wzmocnionych przez bazę o 8,5% i tutaj za każdego budowniczego. Czyli jeżeli będziemy mieli 5 budowniczych, to te 8,5% jest mnożone razy 5. Także obrażenia generowane przez pułapki są znacznie wzmocnione. Kolejnym bohaterem jest Sid z Waty Stalowej, który zapewnia profit drużynowy Boom Baza. Baza odtwarza muzykę Waty Stalowej, co zwiększa obrażenia o 12% oraz wskaźnik trafień krytycznych o 15% u sojuszników odległości do 5 pól. Bardzo fajny profit, bardzo fajne bonusy zapewnia ta baza. Możemy stać i po prostu atakować, mając przez cały czas zwiększone te obrażenia oraz wskaźnik. Lecz tutaj jest jeden duży problem, ponieważ wymaga dwóch bohaterów z Waty Stalowej, czyli Antoniego oraz Carlosa jeszcze, którzy się po prostu od siebie troszeczkę różnią. No rzadko się używa ten profit po prostu, gdyż ciężko znaleźć taki build, gdzie byśmy wykorzystywali tych trzech po prostu bohaterów z Waty Stalowej. Następnym bohaterem jest Puma Cassandra, która zapewnia premię drużynową źródło bioenergii. Za każdego bohatera z co najmniej 3 gwiazdkami. Odzyskujemy osłonę w ilości 0,25% utraconej energii. Tutaj też się to mnoży, jak widać, no ja mam razy 5. Profit bardzo fajny, używany do grania ninży, która zużywa energię.
Kolejny bohater, czyli Kruk, który zapewnia profit drużynowy, atak z wyprzedzeniem. Za każdego bohatera o rzadkości epickiej lub lepszej, czyli epickiej lub legendarnej albo mityka, z co najmniej 4 gwiazdkami. Zwiększa obrażenia zadawane niezranionym wrogom o 6,5% i tutaj też mamy mnożnik, czyli jak będziemy mieć 5 bohaterów z co najmniej 4 gwiazdkami, to te obrażenia będą zwiększone razy 5. Tu jest w postaci też, jak mamy dwóch bohaterów, to będą razy 2. Bardzo fajny profit pożądany przez wielu graczy, atak z wyprzedzeniem pod pompy, pod szturmówki, naprawdę świetnie się spisuje, zwiększa obrażenia niezranionym wrogom, czyli po prostu jeżeli wróg ma full HP, to wtedy zadamy te zwiększone obrażenia. Następnym bohaterem jest Karbit, który zapewnia profit drużynowy przegrany. Za każdego bohatera o rzadkości epickiej lub lepszej zwiększa otrzymywane leczenie o 2,5% za każdego wroga w pobliżu. Dziwna dosyć premia, mamy zwiększone leczenie, po prostu im więcej wrogów jest w pobliżu. Kolejnym bohaterem jest Kowbojka, która zapewnia profit drużynowy, montaż na żywca. Likwidacja przy użyciu broni zwiększa obrażenia broni o 13% na 15 sekund. Efekt nie kumuluje się i liczy się osobno dla każdego rodzaju broni. Wymagania: jeden bohater z każdej klasy, czyli potrzebujemy po prostu 4 bohaterów: budowniczego, rubieżnika, żołnierza oraz ninja. Akurat się tak zdarzyło, że ja ich tutaj posiadam. Także ciekawy profit, ale po prostu te wymagania są znaczące, tak? Które likwidują raczej ten profit i nie jest on aktualnie grywalny. Następnym bohaterem mitycznym jest Zmierzch Bogów, który zapewnia profit drużynowy, nie tak szybko zamraża wrogów atakujących w zwarciu na 2 sekundy. Mgielne potwory ulegają spowolnieniu o 43%. Wymagania trzech bohaterów mających po 3 lub więcej gwiazdek. Działa to w ten sposób, że jeżeli nas wróg zaatakuje z bliska, zostanie on zamrożony na 2 sekundy, a mgielne potwory ulegają spowolnieniu. Kolejnym bohaterem jest zwiadowczyni fazowa Jess, która zapewnia profit drużynowy za każdego rubieżnika o rzadkości epickiej lub lepszej. Nasze przesunięcie fazowe ma dodatkowy jeden ładunek, lecz jego zasięg zmniejsza się o następującą liczbę pól 0,2, czyli za każdego rubieżnika mamy tak naprawdę zwiększoną ilość ładunków. Kolejnym bohaterem jest Mistrz Miecza Ken, który zapewnia profit drużynowy cios raz dwa. Za każdego bohatera z co najmniej dwoma gwiazdkami. Pierwszy silny atak po użyciu zdolności kosztuje o 20% mniej energii. No bardzo słaby profit, bardzo słaby, ponieważ pierwszy silny atak, czyli ten pod prawym przyciskiem myszy, po użyciu zdolności kosztuje o 20% mniej energii.
Działa to w ten sposób, że musimy rzucić jakąś zdolność i po tej zdolności nasz specjalny silny atak będzie kosztował o 20% mniej energii. Następną premię drużynową generuje agentka polowa Rio, która zapewnia profit drużynowy o nazwie Blaster Fazowy, który co 5 sekund twój kolejny strzał będzie emitować impuls plazmowy zadający obrażenia od energii. I tutaj wymagania dwóch rubieżników o rzadkości epickiej lub lepszej. Czyli po prostu co 5 sekund nasz strzał będzie emitować impuls plazmowy, który będzie zadawał obrażenia od energii. Kolejnym bohaterem jest Straszliwiec, który zapewnia instynkt łowcy za każdego bohatera o rzadkości epickiej lub lepszej z co najmniej 4 gwiazdkami. Likwidacje dokonane wieczorem lub nocą zwiększają obrażenia o 0,24 oraz wyssanie życia przy atakach w zwarciu o 0,08%. Efekt kumuluje się do 40 razy i trwa do świtu. Naprawdę rzadko używany profit. Ma tutaj dziwne te liczby, ale one kumulują się do 40 razy, czyli musimy 40 razy jakiegoś wroga zlikwidować, wtedy otrzymujemy pełną premię. I działa to po prostu tylko i wyłącznie w nocy. Następnym bohaterem jest Egzekutor Burza Ostrzy. Zapewnia on profit za każdego ninja z co najmniej 3 gwiazdkami. Jest to profit Nieskończony Cień. Wydłuża czas trwania postawy cienia o 4 sekundy, czyli naprawdę sporo. I tutaj mamy to razy 5, także siedzimy w tej postawie cienia tak naprawdę przez no długi, długi czas. Tylko że problem jest taki, że jak atakujemy po prostu ninją w zwarciu, to i tak mamy tą postawę cienia praktycznie cały czas włączoną. Dlatego ta premia jest bardzo rzadko, chociażby nawet w ogóle nie grana aktualnie. Następnym bohaterem jest Mroźny Zenit, który zapewnia profit drużynowy Ogarnij się, skraca czas odnowienia efektów żywiołowych o 50%. Wymagania dwóch bohaterów mających po 4 lub więcej gwiazdek, czyli po prostu skraca czas trwania efektów żywiołowych, czyli po prostu dam to na przykładzie, jeżeli mamy mobka ogniowego, to on nas podpala, wtedy to skracamy o połowę to podpalenie. Jeżeli jest mobek wodny, on nas spowalnia, to wtedy to spowolnienie trwa o połowę krócej. Następną premię drużynową generuje Zamaskowana Gwiazda. Jest to droga powrotna. Shurikeny wracają do siebie, zadając obrażenia również w drodze powrotnej. I tutaj wymagania dwóch ninjów o rzadkości legendarnej lub lepszej. Tutaj nie mamy zwiększonych obrażeń, jest to po prostu premia, gdzie jak rzucamy shurikena, to one po prostu powracają w drodze powrotnej, zadając również obrażenia. Kolejnym bohaterem jest Wukong, który zapewnia profit szybująca modliszka. Akurat tutaj taka ciekawostka, że Wukong zapewnia taką premię, którą sam nie może odpalić.
Jest to naprawdę rzadkość. Tutaj skok modliszki pozwala wykonać dodatkowe skoki w liczbie dwóch, wymagania trzech ninjów. Jest to premia dla ninży, gdzie po prostu możemy użyć 3 skoki naraz. Często używana przy budowie na burzówkach. Kolejnym bohaterem podstawowym jest mistrzowska grenadierka Ramirez, która zapewnia profit drużynowy, aktywowanie zdolności bądź gotów skraca czas odnowienia wszystkich zdolności o 3 sekundy i kończy działanie zdolności bądź gotów. Czyli po prostu tutaj jak użyjemy sobie tą zdolności podstawowej bądź gotów, to wtedy skraca nam czas odnowienia umiejętności o 3 sekundy. Ostatnim bohaterem najnowszym jest Azlea Clark. Nie wiem, czy dobrze to czytam, wydaje mi się, że tak, która profit drużynowy zapewnia ZAP. ZAP wspiera Cię, zadając 105 obrażeń od energii losowemu wrogowi co 6 sekund. Wymagania dwóch bohaterów odkrywców kosmosu. Czyli po prostu mamy tą taką wieżyczkę, która co 6 sekund zadaje obrażenia losowemu wrogowi. Teraz przedstawię Wam te profity drużynowe, które uważam za najczęściej używane, które warto sobie zdobyć. Jeżeli macie wybór mitycznych bohaterów gdzieś tam z lamki, to możecie też brać te profity drużynowe pod uwagę. W pierwszej kolejności brać tych bohaterów, którzy zapewniają dobre profity drużynowe. Także pierwszym z nich tutaj będzie napad nostalgii. Dostajemy go, tak jak wspomniałem wcześniej, za jednego dino bohatera. Bardzo często używany profit, czy to pod survivalistę, czy pod pompy, czy pod ninja. Tak naprawdę wszędzie możemy go grać. Jest bardzo uniwersalny, bardzo często używany pod różnorakie buildy. Także jak najbardziej, chociaż większość z Was powinna ten napad nostalgii już mieć odblokowany. Kolejnym takim dobrym profitem jest atak z wyprzedzeniem, zwiększamy obrażenia niezranionym wrogom. Kiedyś przed napadem nostalgii był tak naprawdę przeze mnie cały czas grany. No nie było lepszego profitu według mnie do grania pod takie szturmówki czy pod pistolety. Po prostu jeżeli wróg ma 100 HP, 100% HP, to po prostu mamy zwiększone obrażenia. Bardzo często używane, jak dobijamy te małe pustaki na hita, to i tak ten jeden hit jest wzmocniony, także bardzo często używane. Kolejnym takim profitem jest źródło bioenergii, też często używanym. Jeżeli ktoś gra ninja, no to tam są zazwyczaj 3 profity grane: napad nostalgii, źródło bioenergii albo Dim Mak. Za każdego bohatera, a to już omawiałem, odzyskujemy po prostu osłonę w ilości utraconej energii. Bardzo często grane pod widmowe ostrze. Sam ten profit używam pod mój build, pod Paleolunę. Też czasami gram na misjach pod te widmowe ostrze właśnie z tym buildzikiem. Także pod ninja jak najbardziej jest ok.
Kolejnym takim profitem, no tak jak wspomniałem, no tych profitów jest no naprawdę mało, takich dobrych, które aktualnie się gra często. Tutaj jest jeszcze długie ramię prawa. Pod jakąś Archeologist jak najbardziej zwiększamy zasięg uderzenia burzącego o liczbę pól 1. Także pod farmę jak najbardziej bardzo często używane pod jakąś archeolo, jeżeli ktoś farmi na misjach, a teraz jest takich osób bardzo dużo. Kolejny profit, podkręcone pułapki. Jeżeli gracie budowniczym, to tak naprawdę ten profit no musicie mieć. Bardzo dobry, prawie zawsze używany w budowniczych. Zwiększa obrażenia pułapek wzmocnionych przez bazę o 8,5%. Potem jeżeli mamy każdego budowniczego, to mamy to razy 5. Bardzo, bardzo często używane. No tak jak wspomniałem, no praktycznie zawsze. Czasami się tylko gra recykling pod te materiały. Także jeżeli ktoś lubi grać budowniczym, to jest tak naprawdę pierwsza premia, którą bym robił na czystym koncie. Po prostu wyciągnąć księgi, mega bazę Kayla i mieć ten profit podkręcony pułapki i z nim grać, bo profit jest bardzo, bardzo mocny. Kolejnym takim profitem, tak jak wspomniałem, jest recykling. On jest tutaj podstawowy, więc raczej każdy z Was powinien go mieć. Baza generuje po prostu zasoby, często używane w misji pod AFK. Kolejnym takim profitem Dim Mak, tak jak wspomniałem, z tymi buildami pod ninja, postawa cienia tym razem regeneruje osłonę. Nie zużycie energii, ale postawę cienia. Czyli po prostu Dim Mak jest bardzo dobry, jeżeli gramy pod jakiś inny mieczyk niż widmowe ostrze. Wtedy Dim Mak będzie według mnie lepszy od tego profitu, który regeneruje osłonę za energię. I to by było wszystko tak naprawdę. Te wszystkie profity, które teraz przedstawiłem, one są według mnie używane aktualnie, jest ich naprawdę niewiele. No także przyjdzie nam pewnie poczekać trochę na jakieś lepsze profity albo wzmocnienie tych profitów. No cóż, zobaczymy. <laughs> Także to było na wszystko w tym materiale. Jeżeli się podobało, jeżeli Wam pomogłem, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale. Możecie mnie również wesprzeć w sklepie pod nickiem sidd4. Będę ogromnie wdzięczny i trzymajcie się do następnego materiału.